Wyobraź sobie serce, które nigdy się nie męczy, które bije w idealnym rytmie, sterowane przez sztuczną inteligencję. Brzmi jak science fiction? To już rzeczywistość. W laboratoriach na całym świecie powstają cybernetyczne serca, w pełni sztuczne organy, które mogą uratować życie. Francuski Carmat Tech czy podobne projekty z U S A i Japonii to prawdziwe cuda techniki. Wykonane z elastycznych polimerów, pokryte specjalnym biomateriałem, idealnie naśladują pracę ludzkiego serca, eliminując ryzyko odrzutu. Ale to A I jest tutaj prawdziwą gwiazdą. Algorytmy na bieżąco analizują zapotrzebowanie organizmu na tlen i z niewiarygodną precyzją dostosowują rytm serca oraz ciśnienie krwi. Te urządzenia już dziś podtrzymują życie pacjentów przez wiele miesięcy, a celem jest, by działały całe życie. To rewolucja w medycynie i być może kolejny krok w ewolucji człowieka. Jeśli ten temat Cię fascynuje, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał po więcej takich historii.